Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś S M S od tej osoby. Zakładam oczywiście czarodziejskie okulary obiektywizmu, oczyszczam karty, a Wy pomyślcie o osobie, od której oczekujecie S M S a. Może to być S M S przesyłany emocjami, może to być S M S energetyczny, może to być S M S przesłany oczywiście poprzez <laughs> nowoczesną technologię. A my tutaj sprawdzimy, co on będzie i co on mógłby zawierać. Jednocześnie chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy są tutaj ze mną. Jestem naprawdę bardzo <laughs> szczęśliwa z tego powodu, że uczestniczycie, że oglądacie, że Was interesuje to, co tutaj się dzieje. Wszystkim bardzo dziękuję. Osoby, które zaglądają, a jeszcze nie zasubskrybowały, zachęcam do subskrypcji. I teraz wyciągnę kartę dziękczynną dla osób, które w tej chwili zasubskrybują. Zobaczmy. Karta dziękczynna z przesłaniem dziękczynnym dla osób, które zasubskrybowały w tej chwili. Kwarc różowy. Życie miłosne. Nowa lub powtórna romantyczna miłość już na Ciebie czeka. <laughs> Przesyłam Wam tą wiadomość, tą energię kwarcu różowego w podziękowaniu za subskrypcję. Również przesyłam tą energię dla osób, które już są subskrybentami. Nowa lub powtórna romantyczna miłość już na Ciebie czeka. Dziękuję. A teraz odkładam karty, z których będziecie mogli wybrać jedną z trzech, które ja wybiorę na koniec. Przekładam i jeszcze dotasuję nasze karty. Są one już przetasowane, ale możemy spróbować jeszcze dołożyć troszeczkę energii. I zobaczmy.
Energia ogólna tego es em es a. Energia ogólna. Jaka jest energia ogólna tego es em es a? Trzy buławy i osiem buław. No proszę. To jest zastanowienie się nad tym, co właściwie zrobić. Mamy tutaj różne rzeczy, które ta osoba ma na myśli. Wie mniej więcej, czego się spodziewać od nadchodzącego czasu. Jest w trakcie wyboru nowej drogi, ale to nie jest taka droga prawo czy lewo, tylko to jest taka droga z kilku możliwych rzeczy. Właściwie wie ta osoba, że coś płynie do niej, że przychodzą nowe rzeczy i zastanawia się, o czym Ciebie poinformować i co z tego wybrać, żeby jak najlepiej wyszło i żeby ta energia tej informacji była, wprowadzała w życie bardzo dużo ciekawej energii. Mamy osiem buław, które są zwiastunami informacji bardzo bogatej w różne możliwości i to potwierdza również karta trzech buław. No i teraz zobaczmy, jaka jest treść tego es em es a. Witaj, kochanie. Ja wiem, że troszeczkę się odsunąłem i poszukuję w głębi siebie mm, wiedzy, którą wiem, że mam i wiem, że jest ona właśnie po to, żebym ja ją odkrył, czy odkryła. Daj mi jeszcze trochę czasu, bo muszę zorientować się, o co tak naprawdę mi chodzi. No bo właściwie każdy z nas powinien to w życiu zrobić. Troszeczkę się czuję przytłoczony i co prawda czuję ten ciężar, no ale na szczęście wewnątrz siebie mam ogromną energię, ogromną energię, która budzi się pod wpływem tego przytłoczenia. I właśnie dlatego chcę również dowiedzieć się dokładnie, o co mi chodzi, bo troszeczkę mnie te rzeczy, które znalazły się na moich barkach, jednak zmieniły i czuję się, tak szczerze mówiąc, jak diament, czy jak węgiel, który właśnie pod wpływem presji zamienia się w diament.
I chciałbym, chciałabym, ażebyś to, co ja w tej chwili robię, doceniła i również uszanowała, ponieważ jeżeli ja przejdę tą transformację, to będę mógł również pomóc Tobie. Także chciałbym, chciałabym, żeby to wszystko właśnie przebiegło tak, jak ma przebiec i żeby wszystko było dobrze, bo czuję, że tyle jest we mnie tej siły, ale ona jeszcze musi się ze mnie wydobyć razem z prawdą, że dopiero wtedy, kiedy ja, yy, kiedy to już nastąpi, bo dziesięć buław to jest karta, z której już może być tylko lepiej, i ja będę mógł dokonać tej pomocy w transformacji mojego otoczenia. Jaka jest rada dla Ciebie? dziesięć monet. Rada dla Ciebie jest taka, ażebyś docenił, doceniła to, co masz i cieszył się i cieszyła z tego, co jest dookoła Ciebie. To, co Ciebie otacza, jest naprawdę bardzo dobre i daje Ci bezpieczeństwo. I jaki jest wynik? Wynik to mm, rydwan. Rydwan, czyli idę po ciebie, wszystko będzie dobrze, zmiana następuje, siła w zmianie również i wszystko, na, mm, wszystko się zmieni, mimo że w pewnym momencie trochę było trudno zrównoważyć te, te dwie siły, które każda ciągnęła w swoją stronę. Natomiast no, nie ma rzeczy niemożliwych i ja wziąłem, wzięłam lejce mocno w dłonie i idę po ciebie i na pewno wszystko będzie dobrze. No, a teraz zobaczmy, co na to nasz ciasteczkowy sklepik. Każda bańka pęknąć musi. No, tak. <laughs> Każda bańka pęknąć musi. Jak już pęknie, to wtedy judgment, <laughs> czyli jednym słowem wtedy następuje druga szansa, uzdrowienie, uwolnienie z tego, co przytłaczało i co spowodowało jakiś marazm i wyjście na powierzchnię. A co w takim razie podpowiedzą nam nasze, nasz wspierający nas wszechświat? Zobaczmy, co nam tu podpowie nasz wspierający nas wszechświat.
Rozpoznałem, rozpoznałam, że wybrałem strach. I teraz dokonuję ponownego wyboru i wybieram miłość. Miłość przez duże M. Miłość, która jest w sercu, do życia, do świata, do wszystkiego, do wszystkich istot żywych i do siebie. <laughs> No a teraz zobaczmy, co nam podpowie nasz przewodnik duchowy. I który przewodnik duchowy dzisiaj zechce nam coś podpowiedzieć? No może w takim razie biała wiedźma. Bądź światłem. Bądź światłem. Masz tego światła w sobie tyle, że po prostu bądź światłem. No, nic dodać, nic ująć. No, biała wiedźma od słowa wiedzieć. Dobrze. Dobrze, i teraz zobaczmy jeszcze, co tutaj może nam podpowiedzieć. Zestaw szans i sposobów na pomoc samej samemu sobie. Ryzyko. Ryzyko. Spróbuj. Każde ryzyko jest sukcesem, kiedy jesteś zdecydowany, ażeby z tego się nauczyć i wzrosnąć. Więc cokolwiek by się nie wydarzyło, to nauka, która z danego wydarzenia pochodzi, jest już zwycięstwem. No i zobaczmy, aha, jeszcze karty nasze, które nam podpowiedzą, jaka jest nasza możliwość w kwestiach przekazów miłości. Energii miłości. Zobaczmy, co by tu wybrać. Karta numer jeden, karta numer dwa i karta numer trzy. Karta numer jeden. Bądź świadomy i uważaj na to, co projektujesz, ponieważ jakości, które podziwiasz w innych ludziach, są jakościami, które są zarówno w tej osobie, jak i w tobie. Ale dla równowagi jakości, których nie lubisz w innych ludziach, również są odzwierciedleniem jakości, które sam posiadasz. <laughs> Karta numer dwa.
Pozwólcie sobie na bliskość pomiędzy wami, ale zawsze dawajcie sobie nawzajem przestrzeń. Miłość nigdy nie przykuwa i po prostu pozwala i daje. I karta numer trzy. Transformacja, przemiana. Twoja relacja z drugą osobą jest na etapie bycia coraz głębszą. Miłość pomaga i transformuje wszystko. No, dobrze. <laughs> I zobaczmy jeszcze, jaką mamy afirmację. Obfitość wszelkiego dobra nieustannie płynie do mojego życia. No. I tak. <laughs> I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu. Mm.